Trzeba już podkręcać trochę stawki, bo... I tu co? Co tu trzeba zbierać? Bo nie grałem w tego slota jeszcze. Okej. Tylko że nic się nie dzieje. O, to... Oho, co to? A, okej, rozumiem, tak jak Lebandy. Co? 500! 562? X4? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa! O kurwa, o kurwa! 2058! Jest! Jest! Oddaję Haxo Gaming, mówię! Rejestrujcie się na Wawadak! Na Wawadę, wykrzyknik Wawadę, rejestrujcie się, będziecie Haxo Gaming, oddaję! Dawaj! Jeszcze, jeszcze więcej! Kolekcjonuj, kolekcjonuj! Kolekcjonuj to! Więcej X5! Tak jest! Więcej! Więcej! Stój, nice! Więcej, więcej! X2. Więcej, więcej, kurwa, tym Zeusem! Więcej! Jeszcze więcej! Jeszcze więcej! 916, nice! Nice, kurwa, nice! Jeszcze! Nie wierzę! Ojebane! Nie wierzę, X4! Dobra, jeszcze ja pierdolę, ale da! Ale da! Ale da! X2 tam, dobra. Więcej, więcej! Ile to kurwa? X10! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ile? Ile? Ja pierdolę! Kurwa! Kurwa! Ile? Ile? 7065! Więcej jeszcze! Jeszcze 10K win! Jest kurwa! Jest kurwa! 10K win! Ja pierdolę! W końcu! W końcu kurwa! Co się stało?